Witam w kolejnym odcinku Opowieści Dziwnej Treści. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat, którego prawie nikt nie lubi, czyli szkoła. A dokładniej to powrót do tej szkoły, ponieważ jest pierwszego września, więc już pewnie większość była na rozpoczęciu roku. Więc życzę wam, żebyście przeżyli lub nie, jak wolicie, i żebyście zdali klasę. Chyba że wolicie zostać w tej, której jesteście, to wtedy zostańcie. Nie, nie moja sprawa, róbcie co chce, rób ta co chce ta. A przejdźmy do odcinka. Więc tak. Jestem zwykłym dzieciakiem z Częstochowy. Chodzę do, chodzę do szkoły w tym samym mieście, co mieszkam, czyli Częstochowie. Możecie sobie pomyśleć, że chodzenie do szkoły w Częstochowie jest słabsze, ponieważ to, no jest więcej religii, ale są tego też plusy. Mamy mniej W F-ów. Więc tak, wracając. Wczoraj było rozpoczęcie roku, więc dzisiaj pierwszy oficjalny dzień w szkole. Więc poszedłem na lekcję. Pierwsza była matma, co prawda może się zanudziłem, ale tam nic, nic ten. Później był polski, nie aż tak źle, ale były lepsze. A później była religia. I wtedy coś się stało, ponieważ w środku lekcji księdzu zaczęły świecić się oczy na żółto. I jedno dziecko, które siedziało w tylnych ławkach, wyrosło rogi i zaczęło bić się z księdzem. Ten używał mocy boskich i stołów, żeby, żeby zaatakować demonicznego ucznia. A demoniczny uczeń używał swoich, swoich demonicznych mocy i stołów, też krzeseł, uczniów i innych rzeczy. Ale niektórzy postanowili wyjść z klasy, w tym ja. No bo co, no biją się to czemu by nie skorzystać? Ale idąc przez szkołę, zobaczyłem po drodze do wyjścia szkolną halę sportową. Tam zobaczyłem, że nasz, nasz nauczyciel W F-u je, jest atakowany przez małe dzieci, które się od niego odbijają jak muchy. Ponieważ nasz, nasz, nasz nauczy, nauczyciel od W F-u był trochę duży. Ale idąc dalej, zauważyłem, że sprzątaczka bawi się w Gandalfa i nie pozwala przejść, dopóki nie zmienisz butów. Więc musiałem i iść po buty i je zmienić. Ponieważ nie chcesz być przebitym mopem lub być nabity na mop. Ale napotkałem klasę chemiczną, gdzie nauczyciel od chemii założył sobie sklep z potionami. Sprzedawał tam potki na życie, manę, jakiś kwas i tym podobne rzeczy. Nie wiem, czy działały, bo nie miałem akurat pieniędzy.
Ale sprzedawał. I ktoś kupił kwas i go przez przypadek wypił. Nie wiem, czy przez przypadek, czy po prostu był głupi. Ale cóż, to był kwas. Tyle mogę powiedzieć. Nie przeżył. Idąc dalej, przy wyjściu, ja i moja grupa, która, która chciała wyjść z tej szkoły, napotkaliśmy ostatecznego bossa, czyli dyrektora. I nagle wszyscy nauczyciele się na... I ten wypowiedział słowa: nie mogę wam pozwolić wyjść z, z tego miejsca, dopóki nie skończą się lekcje. I wtedy z klas wyskoczyli na nas nauczyciele, a my zaczęliśmy atakować dyrektora. Bo jak to, jak to mówią, jak przywoływacz, wacz, jeśli będziesz zabi- zabijał samony przywoływacza, przywoła więcej. Jeśli zabijesz przywoływacza, to nie ma co przy, to nie ma jak coś przywołać, więc postanowiliśmy go zadźgać, ponieważ zabraliśmy żyletkę od Emu, który chciał się pociąć, ale no, przyjechał, przyjechał też jeden student z Krakowa na wymianę, więc o panie, to była dopiero duża, czarna maczeta. Ale udało nam się zabić dyrektora i każdy z nas dostał pięć leveli więcej. Miałem, miałem małą inteligencję, więc postanowiłem dać punkty w siłę, bo jeśli mam być już głupi, to mogę zostać berserkerem. Po czym wyszedłem ze szkoły, wyszliśmy wszyscy ze szkoły i tam zobaczyliśmy, że nie tylko ta szkoła dostała moce jak z R P G, ale też przy okazji zobaczyliśmy, że możemy sprawdzić swoje własne klasy. I ja byłem berserkerem, a mój najlepszy przyjaciel był healerem. A, i później taka wkurzająca dziewczyna, jej się wyświetliło, że jest złodziejką. Ale po chwili wy-, wyświetliło jej się, że jest Beastmasterem. Wie, a złodziejką to ona była. Beastmasterem nie wiem, w sumie miała jakieś zwierzęta. Ale nie znam się. Koniec.